Miłość i nadzieja, odcinek 313, emisja 25 października 2025 roku, to kontynuacja intryg Ciana i Leventa oraz nowe problemy Kuzeya. Poznaj szczegóły 313 odcinka popularnego tureckiego serialu Miłość i Nadzieja, który będzie można obejrzeć 25 października na antenie TV Scoop. Druga Miłość i Nadzieja. W 313 odcinku tureckiego serialu Aşk ve Umut, emisja 25 października 2025 roku, nad Gonul zaczną zbierać się ciemne chmury, a Kuzeyowi wreszcie puszczą nerwy. Co dokładnie wydarzy się w serialu Miłość i Nadzieja w dniu 25 października? Szczegóły poniżej. Miłość i Nadzieja, odcinek 313. Kuzey aresztowany. W 313 odcinku serialu Miłość i Nadzieja Levent zacznie kombinować w sprawie stanu zdrowia Bahar, a Cihan zacznie zasadzać się na Gonul, to nie może skończyć się dobrze. Tymczasem Kuzey wreszcie nie wytrzyma i przed komisariatem, na oczach policji, rzuci się na Leventa. Skończy przez to za kratkami. Miłość i Nadzieja, odcinek 313, streszczenie szczegółowe, emisja 25 października 2025 roku. Streszczenie 313 odcinka serialu Miłość i Nadzieja prezentuje się następująco. Zeynep pragnie siostrzanych kontaktów z Meli. Cihan z pomocnikiem zasadzają się na Gonul. Levent chce wystawić fałszywe świadectwo o zdrowiu Bahar. Kuzey trafia do aresztu po pobiciu Leventa. Miłość i Nadzieja. Ile odcinków liczy serial i kiedy premiera ostatniego w Polsce? Miłość i Nadzieja to serial, który w rodzimej Turcji dobiegł już końca. Produkcja liczy łącznie dwa sezony, na które składa się 285 odcinków. W Polsce liczba ta będzie większa, bowiem odcinki pocięto, by skrócić czas ich trwania. Na obecną chwilę nie wiemy, kiedy finałowy odcinek Miłości i Nadziei trafi na antenę TVP. Wiemy natomiast, że raczej nieprędko. Miłość i Nadzieja, obsada. Kto jest kim w tureckim serialu? Obsada serialu Miłość i Nadzieja prezentuje się następująco.